Hop, hop! Jesteście, moi kochani? Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Witajcie, dzieciaki! Dzień dobry, mnichu Teofilu.
Dzień dobry, Małgorzatko. Mija już tydzień od naszego ostatniego spotkania. Cieszymy się wielką radością, bo Pan Jezus zmartwychwstał. Przed nami święto Bożego Miłosierdzia, o którym chcę wam dzisiaj opowiedzieć. Posłuchajcie.
Mnichu Teofilu, nie mogę się doczekać. A wy, kochane dzieci? Mnichu Teofilu,
Mhm.
w dzisiejszej Ewangelii przeczytałam, że apostoł Tomasz nie chciał uwierzyć, że Pan Jezus naprawdę pojawił się wśród uczniów, że próbował i potrzebował znaku, i że musiał dotknąć ran Pana Jezusa.
Tak właśnie było. Ale gdy się przekonał, że Pan Jezus naprawdę przybył do nich, że naprawdę żyje, umocnił tylko swoją wiarę. Małgorzatko, my też potrzebujemy znaków, znaków z nieba, aby nasza wiara była mocna.
Taka mocna jak skała?
Właśnie taka. Pan Bóg daje nam takie specjalne znaki. Jednym z nich jest znak Bożego Miłosierdzia.
Co to takiego, mnichu Teofilu?
Pan Jezus chciał przypomnieć całemu światu, jak bardzo nas wszystkich kocha i że zawsze jest gotowy przebaczać grzechy. Dlatego wybrał młodą dziewczynę, Helenę Kowalską, aby została apostołką miłosierdzia.
Helenka, jakie piękne imię!
Helena wstąpiła do zakonu, gdzie przyjęła imię Faustyna i pod tym imieniem jest najbardziej znana.
W zakonie pełniła najprostsze obowiązki. Pracowała na kuchni, w ogrodzie, w piekarni. Wszystkie zadania bardzo starannie wypełniała.
Czyli dokładnie się do tych zadań przykładała, tak?
Właśnie tak, Małgorzatko. To właśnie tam, w czasie życia zakonnego, spotykała Pana Jezusa, który do niej mówił. Ona wszystkie usłyszane słowa zapisywała w takim zeszycie.
Takim pamiętniku.
O właśnie, można powiedzieć, że prowadziła taki pamiętnik, który dzisiaj znany jest jako dzienniczek siostry Faustyny. Podczas jednego ze spotkań Pan Jezus poprosił Faustynę, aby namalowała obraz.
I co? I namalowała?
No ona nie, bo Faustyna nie umiała tak pięknie malować. Skończyła tylko 3 klasy szkoły podstawowej. Ale zrobił to malarz artysta. Pan Jezus poprosił Faustynę, aby druga niedziela wielkanocna była świętem Bożego Miłosierdzia, a godzina 15 była szczególnym czasem modlitwy, koronką do Bożego Miłosierdzia, której tej modlitwy nauczył jej sam Pan Jezus.
Mnichu Teofilu, ciekawi mnie, dlaczego akurat godzina 15.
Małgorzatko, godzina 15 jest godziną męki śmierci Pana Jezusa na krzyżu. Pan Jezus powiedział do Faustyny: o trzeciej godzinie błagaj mojego miłosierdzia, przede wszystkim dla grzeszników. Jest to wielka godzina dla świata całego.
Mnichu Teofilu, a czy siostra Faustyna jeszcze żyje?
No niestety, siostra Faustyna była bardzo słabego zdrowia. Kiedy miała 33 lata, poważnie zachorowała i zmarła. Ale dzisiaj jest świętą i wstawia się za nami u Pana Boga w niebie.
Święta siostra Faustyna to wspaniała postać. Dzięki niej możemy przypomnieć sobie o tym, jak dobry dla nas jest Pan Bóg.
Masz rację, Małgorzatko. Kochani, zadanie dla was. Poszukajcie obrazu Pana Jezusa Miłosiernego i
Co?
I napiszcie, jaki napis znajduje się na tym obrazie. Odpowiedzi możecie przysyłać na moją pocztę mnichteofil@interia.pl. Tymczasem żegnamy się już z wami.
Życzymy wam pięknej niedzieli.
Szczęść Boże, do zobaczenia.
Pa, pa!
Pa, pa!